Trenerze, wygrana zasłużona, spodziewaliście się więcej po Legii, bo chyba tak, to było pierwsze spotkanie chyba w tym sezonie, kiedy przed własną publicznością legioniści mieli tak słabą skuteczność.
Na pewno spodziewaliśmy się bardzo ciężkiego meczu i taki też był. Udało nam się ograniczyć najmocniejsze strony ataku Legii i dzięki temu ten wynik na końcu był pozytywny dla nas. Myślę, że zatrzymać tak personalnie mocną drużynę na sześćdziesięciu trzech punktach to może być zasługa tylko obrony. W ataku niespecjalnie nam dzisiaj szło, nie zagraliśmy jakiegoś wielkiego meczu. Natomiast tego serca i walki na pewno nie zabrakło i, i czapki z głów przed chłopakami, że właśnie tak to w obronie wyglądało.
Szczególnie wy, wyeliminowanie środkowych Legii, którzy tak, ani nie pozbierali za bardzo, ani tam chyba dwa punkty zdobyli, tak naprawdę dwa środkowi, no to też chyba było kluczem do jednym tak do sukcesu.
Na pewno tak, wiedzieliśmy, że w dobrej dyspozycji jest Czarek Trybański. Mocno nastawialiśmy się, żeby wypchnąć go z pola trzech sekund, gdzie jest bardzo groźny. Myślę, że świetnie nam się to udało. Wiadomo, Marcel Wilczek często lubi uciekać na obwód i, i tutaj, jeżeli by był troszkę lepiej dysponowany, mógłby mieć większy problem. Trochę tam krzywdę nam zrobił Adam Linowski, najbardziej waleczny wysoki z Legii w tym meczu. Natomiast no, na pewno cieszy, że, że ustaliśmy ten mecz fizycznie, że wysocy walczyli jak gladiatorzy na tym meczu i, i na pewno to, to się ceni. Natomiast tak jak powiedziałem, nie był to jakiś wielki mecz w naszym wykonaniu. Oczywiście wiadomo, zwycięstwo cieszy, zwycięstwo się nie sądzi. Natomiast trochę tych pozycji otwartych w ataku było. Myślę, że też ranga meczu i, i e, głośny doping kibiców powodował, że czasami ta ręka jednak zadrżała. Wiadomo, że w playoffach nie może drżeć i te otwarte pozycje trzeba egzekwować.
Jak tak dalej pójdzie, to w playoffach z Legią możecie zagrać już w półfinale. Nie? Spodziewaliście się tego, bo tak naprawdę przed sezonem się wydawało, że to będzie pierwsze dwie drużyny ligi i murowany finał. Teraz Legia jednak po tych kilku porażkach niespodziewanych no, spada w tabeli i ta pozycja trzecia już jest mocno zagrożona.
No, no tak, na tym etapie jeszcze nie za bardzo kalkulujemy, z kim chcielibyśmy grać w playoffach. Wiadomo, że Legia dysponuje bardzo szerokim składem i na pewno ewentualny półfinał byłby ciężki. Natomiast, tak jak powiedziałem, nie wybiegamy za mocno w przyszłość. Przed sezonem oczywiście wiedziałem, że Sokół Łańcut będzie bardzo mocny. Co roku grają bardzo dobrą koszykówkę, niezależnie od personaliów, więc powiedzmy, spodziewałem się, że oni będą wysoko. Na pewno, na pewno goni G K S Tychy. Może się to wszystko jeszcze trochę pomieszać. Dzisiaj też Pruszków Wskok-, wskoczył z dwoma punktami w Poznaniu i, i może się to jeszcze naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno pomieszać. Jeżeli y, mam o czymś myśleć, to ewentualnie o pierwszej rundzie play-off na razie, a później y, o czymś y, więcej. Czy będziemy grać z Legią, czy będziemy grać y, z Sokołem, czy będziemy grać z Tychami, tak naprawdę nie ma to dla nas większego znaczenia, bo cel zarzucony od y, zarządu jest wygrać tą ligę, więc jeżeli chce się wygrać tą ligę, trzeba wygrać z każdym.
I to wychodzi wam świetnie, szczególnie chyba no nie, nie ma w tej, w tej lidze nikogo, kto wygrywa te, te mecze tak pewnie. Oprócz wiadomo tej porażki z Sokołem nieznacznej, to, to wszystkie spotkania gromicie po prostu rywali.
No tak, nawet y, śmiałem się ostatnio z asystentem moim, że gdzieś tam czekaliśmy na ten dołek, a po świętach y, przyszła jeszcze większa górka i to na pewno cieszy, że tą formę utrzymujemy równą. Y, mam nadzieję, że ta forma również będzie w playoffach, bo jednak pamiętajmy, że, że playoffy są najważniejsze i tam pokazuje się jakość zespołu, charakter zespołu, y, więc tak naprawdę nie podniecamy się zbytnio tym, co jest teraz, y, patrzymy naprzód, y, ciężko trenujemy, to cieszy. Mamy świetny team spirit w drużynie, chłopaki się doskonale rozumieją, ale też poza boisku się, poza boiskiem się lubią. Myślę, że to jest jakiś tam klucz do, do dobrych wyników. No oby tak było dalej, teraz bardziej myślimy, jak tego nie zepsuć.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.